Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 22 dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, trzeci rozdział, wersety od 20 do 21. Jezus przyszedł do domu, a tłum znowu się zbierał tak, że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli, jego bliscy wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Moi drodzy, tak naprawdę dwa zdania, trzy zdania, dwa wersety, które pokazują nam niesamowitą prawdę. Po pierwsze, Bóg zawsze ma dla nas czas. Jezus nie patrzył na siebie, na to, że jest zmęczony, że chce odpocząć. Kiedy ludzie przychodzili, tak jak czytamy, tłum się zbierał, On miał dla nich czas. Tak samo ma dla nas czas dzisiaj w naszej codzienności. Jeśli tylko my znajdziemy czas na spotkanie z Nim, On zawsze gotów jest z nami się spotkać. A druga rzeczywistość, no to zdanie, które pokazuje nam zaniepokojenie krewnych Jezusa, którzy przyszli, aby no właśnie powstrzymać Go, bo jak twierdziło wielu, odszedł od zmysłów. Może być również i w naszym życiu tak, że jako uczniowie Chrystusa nieraz usłyszymy, co ty się wygłupiasz, dlaczego jesteś taki święty, dlaczego tak przesadzasz z tą swoją wiarą i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli z Jezusem tak postępowali, z nami też tak będą postępować. I nie dziwmy się temu, nie bójmy się też takich sytuacji. Jezus dał nam przykład, że z Bożą pomocą jesteśmy w stanie przetrwać ten czas, a dla wielu możemy być też świadectwem prawdziwej wiary, bo jeśli nie będziemy się jej wstydzili, nie będziemy się bali jej okazywać wszędzie tam, gdzie jesteśmy, nawet za cenę tego, że niektórzy będą się w głowę pukać, Bóg zrobi swoje. Przede wszystkim umocni naszą wiarę, ale też być może nasze świadectwo będzie dla innych okazją do przemyśleń i do prawdziwego spotkania z żywym Bogiem. I oby tak właśnie się działo. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.